Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj omówimy kolejnego questa, który jest całkiem też spoko questikiem, Tydzień Nurkuj. I no i tutaj mamy przyciągnij przedmiot i przeciwnika oraz złap rybę w uży przy użyciu wyrzutni harpunów. Co musimy zrobić? Pierwsze co, szukamy sobie wyrzutni harpunów. Jest to ten item. No i teraz co robimy? Musimy przyciągnąć trzy rzeczy. Przeciwnika, złapać rybę, no i tutaj przedmiot sobie złapać. No i najłatwiej będzie z przedmiotem i rybą, dlatego że przedmiot robimy tak, że po prostu wyrzucamy coś na przykład, albo po prostu jak coś leży, klikamy w to i to nam przyciąga. Jak widzicie, mam jeden na e, tutaj trzy już. Z rybą jest podobnie, mamy taki spot, bierzemy, no i musimy złapać akurat rybę. Jest, złowiliśmy rybę. Najgorzej jest z przeciwnikiem, dlatego że pierwsze co <laughs> musimy znaleźć przeciwnika, no a drugie po prostu go trafić. Dlatego co ja polecam. Tutaj no raczej w tym odcinku nie pokażę wam, bo prawdopodobnie zajęłoby mi to z pięć minut przedostać się tam i znaleźć kogoś, bo ludzie nawet pewnie tam poza strefą wciąż są, więc myślę, że nie warto. Powiem wam, co zrobić. Taki protip, ustawcie po prostu na taki średni dystans, coś takiego i po prostu jeśli ktoś wam biegnie, na przykład na naparzance najłatwiej to zrobić, bo ludzie się respią, to po prostu strzelacie sobie w niego harpunem. Tutaj jak nie traficie na przykład w kogoś harpunem czy coś, to jak widzicie ładunki wam nie schodzą, dlatego zadanie jest dosyć proste, jeśli się skupicie. Trafić z tego harpuna też nie jest jakoś mega ciężko, no tylko jak mówię, trzeba znaleźć harpun i przeciwników, dlatego ja polecam na naparzance, bo na normalnej grze rzadko się raczej używa harpunów, szczególnie gdzieś tam w midgame'ie czy właśnie w endgame'ie, dlatego tutaj zrobicie najprościej zadanie, jeśli wam się śpieszy. Taki protip ode mnie. Mam nadzieję, że wam pomogłem. Jeśli tak, pamiętajcie, sub, łapka w górę, będę mega wdzięczny. Możecie użyć mojego kodu twórcy, też będę, będę mega wdzięczny. No i to ma na tyle. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, siema!